Słuchaj to.
Oleć go.
Sprawdź to, człowieku. Młody.
Yo.
Nie tyle stołem, nie tyle stołem.
Yo, check it out, check it out.
Check it, check it, check it, check it.
Dobra, dobra.
Rap and don't stop.
No diggity, bo niektórzy nie kumają tego.
No doubt.
Sprawdź, to jest coś wyjebistego, ale mam ego i znasz to, kolego, to jest coś dobrego.
Pomyśl troszkę.
Sprawdź, jestem gościem, który napierdala mega wolne. Jestem taki, że jak coś tu pierdolę, to mega cię to zgniecie. Sprawdźcie to, ciecie. Jestem tutaj i beat jest na M P C. Zgrany, na dyskietce znany ten rytm, bo mega jest przejebany, wierz mi. Jestem takim gościem, że nie sprawdzisz tego, jak nie poznasz mnie, bo jestem mega gościem, co ma mega ego. Sprawdź, to jest coś wyjebistego znowu.
Uwielbiam go.
Powtórzę ci to, no bo to znowu
Ja tego znam od łeb,
Uwielbiam go.
dowód
od łebka. Palimy w lale
Uwielbiam go.
leci, bo jestem mega przejebany, bo taki gość, że zna P F K Company.
co chwilę.
To takie składy, że ty nie ogarniesz.
Jutro P F K Company gra. Znaczy Focus i Rahim.
Sprawdź mnie, nawet, nawet jak będę w garniturze, to ci pokażę po chmurze takie style, że nie ogarniesz tego. Sprawdź. Wiesz co jest grane, yo. Robię takie flow, sprawdź to. Ciągle jestem z mega, mega zajawką. To B K Klan, weź skoczorek, znasz to. Jak masz jakiś worek, no to weź sprawdź to. Jestem tutaj ciągle tu, ciągle tam. Ciągle gdzieś, kurwa, coś nagrywam. Ciągle coś pierdolę, ciągle coś gadam, ciągle coś rapuję, bo jestem gościem, który ten hip-hop po prostu czuje.
Uwielbiam go.
Ej, sprawdź to, ja główkuję, a nie tylko myślę. Jestem gościem, który ma mega, mega ciśnienie na to, żeby dawać to do ludzi.
Uwielbiam go.
Jestem po to, żeby się rano po to budzić. Wiesz co jest grane, a może nie wcale. Sprawdź, to jest na innym, kurwa, programie nagrane. Sprawdź, to jest mega skasowane, bo nikt tego nie ma, tylko ten gość na komórce. Sprawdź, jestem tutaj po lówce i po dwóch i po gibonie. Sprawdź, jak to płonie. Ej, mam takie wersy, że ty nie masz takich. Jestem mega, więc weź to zapisz. Jestem tutaj jak Kaddafi. Wiesz co się dzieje, a może nie. Moi ludzie są tutaj gdzieś w grze. Jest jeden, drugi, jest tutaj dziewczyna. Sprawdź, co się dzieje u mnie na imprezie, to dymam. Jestem tutaj, dymam i gadam i napierdalam wolne style i nie przesadzam. Cały czas jestem tym gościem i ciągle mam rymy, bo nie ginę jak niektóre skurwysyny. Ciągle jestem na ulicy i ciągle jestem gdzieś, ciągle napierdalam, nie wiem czy
Kurwa, co ta lotka, to tyle będzie.
Nie jest kurwa gość pewnie miazga.
to wiesz. Jestem tu, a to Wu-Tang. Sprawdź, jestem gościem, który napierdala to w tej bluzie.
Tasior.
Jej, Taszer jest za oknem.
Tasior.
Sprawdź, człowieku, ja jestem mega w ukropie. Palę konopie i będę palił stare. Pozdrów mamę i powiedz o tym swojej koleżance.
<laughs> To by było.